Witajcie! Tematem dzisiejszego filmiku są zabawy rozwijające motorykę małą. Przedstawiam Wam tylko kilka propozycji. Po więcej zachęcam do zajrzenia na mojego bloga. Link w opisie. To co? Zaczynamy? Rolowanie skarpetek wbrew pozorom nie jest łatwą czynnością dla dzieci, ale na pewno ćwiczy małą motorykę. Kolejnym sposobem jest łączenie w pary. Wieszanie prania również jest świetnym sposobem na rozwijanie sprawności rąk. Zabawa łapanie rybek jest zabawą, w której będziecie potrzebować miskę z wodą, nakrętki lub inne plastikowe przedmioty, które nie zatapiają się. Dodatkowo klamerka lub zaparzacz do herbaty. Zabawa ta rozwija przede wszystkim małą motorykę, czyli sprawność palcy i dłoni, a także skupienie uwagi. Zabawa polega na oczywiście łapaniu rybek. Można to robić za pomocą klamerki, można to robić za pomocą zaparzacza. Można robić wyścigi, kto szybciej zbierze większą ilość rybek. Można robić na czas. Wszystkie chwyty dozwolone. Do tej zabawy będziemy potrzebować doniczkę lub jakiś inny podobny pojemnik oraz klamerki. Zadaniem dziecka jest przywieszanie klamerek na pojemnik. Można zabawę urozmaicić i na przykład wykonywać ją na czas. Można pobijać rekordy, można się ścigać z rodzeństwem. Zabawa ta przede wszystkim ćwiczy, podobnie jak inne z wykorzystaniem klamerek, sprawność palcy, a także skupia uwagę. Kolejna podobna zabawa co do łapania rybek. Tym razem potrzebny będzie również pojemnik, klamerki, tutaj różne przedmioty, jak na przykład nakrętki, makaron, jakieś małe zabawki. Zadaniem dziecka jest wrzucanie przedmiotów do pojemnika.
Również tutaj zabawa może być wraz z rodzeństwem na czas. Może być mała rywalizacja, kto najwięcej przedmiotów wrzuci do pojemnika w czasie jednej minuty. Kolejną zabawą jest nawlekanie makaronu lub koralików na sznurek. W związku z tym, że gdzieś mi wcięło sznurek, zrobię to na wełnie. Będzie to nieco trudniejsze zadanie. Zabawa ta ćwiczy po pierwsze koordynację oko-ręka, po drugie małą motorykę. Można robić naszyjniki z makaronów lub z koralików, bransoletki. Super pomysł. A, zapomniałabym. Jeśli uważacie, że moje filmiki są dla Was przydatne, to zachęcam do subskrypcji. Jesteście moją największą motywacją. Dzięki!